Hej kochani! Pierwszy film, który dodałam w tym roku na mój kanał, miał miniaturkę z napisem Rzucam pracę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I to nie był clickbait. Zacznę może od tego, że obecnie poza moją twórczością internetową pracuję na etacie. Moim zawodem jest bycie specjalistą do marketingu, szczególnie w mediach społecznościowych, ale podczas mojej, że tak powiem, kadencji, podczas mojego doświadczenia nie pracowałam jedynie na tej jednej płaszczyźnie, a raczej w bardziej uogólnionym znaczeniu marketingu. Pewne moje odczucia, przemyślenia, emocje, marzenia sprawiły, że chcę tę pracę rzucić i po prostu zrezygnować z takiej standardowej pracy etatowej na rzecz działalności w internecie. Myślę jednak, że nie jestem jedyną osobą, która może czuć się podobnie, odczuwać takie wewnętrzne pragnienie podążania za swoimi marzeniami. Dlatego stwierdziłam, że stworzę taką serię, w której wspólnie będziemy mogli się motywować do tego, aby w tym roku to osiągnąć. No i dobra, zacznijmy sobie od tego, dlaczego w ogóle ja chcę rzucić pracę na etacie, no bo przecież to jest ogromna wygoda, że zawsze te pieniądze w określonej kwocie wpływają na nasze konto, znamy nasze obowiązki, mamy też dużo praw, które nam przysługują i ogólnie rzecz biorąc, ja w ogóle na wstępie bardzo chciałabym zaznaczyć, że ja nie widzę niczego złego w pracy na etacie, bo to jest bardzo potrzebna praca. Całe to moje przedsięwzięcie bardziej polega na tym, że ta praca nie do końca jest dla mnie i są osoby, które mogą czuć się podobnie, że po prostu praca na etacie nie jest dla nich, co oczywiście nie jest równoznaczne z tym, że praca na etacie jest zła, gorsza i tak dalej. Pierwszym powodem, dla którego chcę odejść z etatu, jest to, że ja nigdy tak naprawdę na etacie pracować nie chciałam. Ja już studiując tak naprawdę miałam dwa takie solidne pomysły na biznes i rozeznawałam temat tego, jak je wdrożyć po ukończeniu studiów w życie. Natomiast ja jestem jedną z tych osób, która niestety studiowała w trakcie tego, co się działo jeszcze kilka lat temu na całym świecie, co zblokowało cały świat i moje plany musiały zostać dopasowane do tego, co się działo. Podjęłabym ogromne ryzyko, a wręcz było te pomysły, które miałam na biznes, były wręcz niemożliwe do wcielenia w życie w tamtym momencie, w tamtej sytuacji, więc zdecydowałam się na dalsze studia, na studia magisterskie, które ukończyłam. Niestety wtedy, kiedy je ukończyłam, sytuacja na świecie nie uległa większej poprawie, więc poszukałam pracy na etacie i taką pracę znalazłam. Ale to nie było coś, co było moim marzeniem. Zrobiłam to, ponieważ no, po studiach trzeba zarabiać jakieś pieniądze i jeżeli nie ma się alternatywy, no to oczywiście idziemy na etat.
Z tym, że od tamtego czasu minęły trzy lata, niecałe trzy lata i ja nadal na tym etacie jestem. Drugim czynnikiem, który bardzo mocno skłania mnie do tego, aby z tego etatu odejść, jest takie przeświadczenie, taka świadomość, ile ja dziennie czasu spędzam pracując dla drugiego człowieka i powiedzmy spełniając jego marzenia kosztem swoich, ponieważ mamy określoną pulę czasu w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, w ciągu naszego życia i nie jesteśmy w stanie wszystkiego w tym czasie zmieścić. Dlatego wykorzystując ten czas na pracę dla kogoś innego, na jego marzenia, niestety nie jestem w stanie jednocześnie poświęcić go na pracę na, nad własnymi marzeniami. I ten czas naprawdę szybko leci. Ja widzę po sobie, że od weekendu do weekendu to, co się dzieje w międzyczasie, to po prostu mija mi błyskawicznie. I bardzo dużo o tym w ostatnim czasie myślę, że po prostu ten czas leci, mija. I ja robię wciąż to samo. Ja wciąż jestem na tym etacie i wciąż z tyłu głowy mam te swoje marzenie, którego nie jestem w stanie spełnić, bo nie jestem w stanie odnaleźć wystarczającej ilości czasu na jego zrealizowanie. Trzecim aspektem jest właśnie te moje marzenie, o którym Wam wspomniałam. Ja już będąc nastolatką bardzo chciałam być youtuberką. No myślę, że wiele nastolatek już w ogóle teraz, to w ogóle wiele, ma podobne marzenie, no ale moi rodzice nie do końca się na to zgadzali, nie do końca patrzyli na to w ten sam sposób co ja i patrząc na to z punktu widzenia chociażby Pandory, myślę, że mieli dużo racji i rozumiem ich działanie, natomiast teraz jestem już dorosłym człowiekiem i sama za siebie odpowiadam i nie chciałabym odejść z tego świata z przeświadczeniem, że ja nawet nie spróbowałam spełnić mojego marzenia, które zaczęło się wiele lat temu i nigdy mnie tak naprawdę nie opuściło. No i takim ostatnim argumentem, który myślę, że może najmocniej przekonywać każdego z Was przed ekranem do tego, że to jest słuszna decyzja, jest to, że niestety praca, którą wykonuję, negatywnie wpływa na moje zdrowie psychiczne, które już zaczęło negatywnie wpływać na moje zdrowie fizyczne. A mianowicie mam nerwicę lękową, która objawia się też objawami psychosomatycznymi. Każdego dnia tak naprawdę towarzyszy mi jakiś ból. Większy, mniejszy, czasami jest to już nie do wytrzymania, czasami jest to coś, co jest na zasadzie szumu w tle. Poza tym też towarzyszy mi wolno płynący lęk, który mniej więcej ja odczuwam przez siedemdziesiąt procent każdego dnia. I ja to bardzo ściśle wiążę z pracą. Chodzę na terapię, chodzę na fizjoterapię, robię różne rzeczy, które mają mi pomóc, z tym, że w momencie, w którym ja nadal tkwię w tej sytuacji, która jest tą główną przyczyną, bardzo ciężko jest dojść w pełni do zdrowia. Ja naprawdę nie chciałabym popełniać tego błędu, być może który dużo osób popełnia, że Tkwiłabym w pracy, która działa na mnie bardzo niekorzystnie, co też oczywiście przejawia się na innych płaszczyznach mojego życia, no bo nie da się czuć źle, nie da się po prostu być w złym stanie, czy psychicznym, czy fizycznym i niestety nie przekładać tego na inne sfery życiowe. A ta praca naprawdę nie jest na tyle znacząca, żeby była godna takich poświęceń. Żadna praca nie jest na tyle znacząca, żeby była godna takich poświęceń. Ja też nie czuję się ani zrealizowana w tej pracy, ani nie czuję, że dokonuję nie wiadomo czego, odkrywczego, czy nie pomagam znacząco innym ludziom. Po prostu nie czuję, że ja coś osiągam, że ja coś realizuję. Po prostu ja zaspokajam pewne potrzeby, czy rynkowe, czy potrzeby danej firmy. Natomiast ja nie zmieniam świata, ja nie czuję takiej wewnętrznej samorealizacji, a odczuwam potrzebę, by to właśnie poczuć. Także to są takie moje główne powody, które skłaniają mnie do tego, by podjąć taką decyzję, by iść w stronę odejścia z etatu, by zaryzykować, bo nie oszukujmy się, to nie jest tak, że to odejście jest delikatne, subtelne, niezauważalne. Jest to pewnego rodzaju ryzyko, myślę, którego nie każdy jest w stanie podjąć, nie każdy chce spróbować, nie każdy ma taką odwagę. Ja jako osoba z nerwicą lękową też może tej odwagi nie mam, ale chcę ją mieć i bardzo to moje chcenie, ta moja wewnętrzna siła i potrzeba wygrywa z moim brakiem odwagi. Natomiast ja też mogłabym się tutaj naprawdę rozgadać na ten temat, bo jakbym weszła w szczegóły, to myślę, że ten film byłby naprawdę, naprawdę długi, ale tego nie chcę. Mniej więcej myślę, że rozumiecie mój zamysł, rozumiecie, co mną kieruje. Myślę, że też część z Was może odnaleźć jakiś wspólny mianownik, wspólne cechy, wspólne jakieś odczucia w swoim życiu, w swojej sytuacji zawodowej. Także może na tym właśnie skończę ten temat. Dlaczego? Przejdźmy sobie zatem do kolejnej kwestii, którą jest, co zrobiłam dotychczas, aby odejść z etatu, czyli po prostu jakie rzeczy zrobiłam, które mnie do tego, powiedzmy, przybliżyły lub nadal przybliżają. Pierwszą rzeczą, na której właśnie chcę się skupić zamiast tego etatu, jest moja twórczość internetowa. Ja już na TikToku nagrywam właśnie gdzieś od około dwa tysiące dwudziestego roku, czyli są już, no niedługo będą cztery lata tak naprawdę, odkąd zaczęłam nagrywać. I o ile na początku nie przynosiło to większych mi korzyści finansowych, to od jakiegoś czasu faktycznie przynosi. Natomiast TikTok jest taką platformą, gdzie nie zarabiamy tak jak na YouTubie za wyświetlenia, bardziej zarabiamy na ewentualnych współpracach. Więc to nie są takie regularne wpływy, które mogę odnotowywać na koncie, które są przewidywalne, tylko są bardziej zróżnicowane, Miesiąc od miesiąca się różni, zawsze są miesiące bez żadnych wpływów, są miesiące z mniejszymi wpływami i są miesiące z większymi wpływami. Natomiast tak, działalność internetowa jest jedną z rzeczy, które poczyniłam, aby ten etat rzucić. Jest jednym z moich dodatkowych przychodów. Drugim moim takim dodatkowym przychodem jest tworzenie materiałów U G C, czyli to jest User Generated Content, co w przetłumaczeniu na język polski stanowi content, czyli jakieś dzieło stworzone przez użytkownika. To są po prostu takie filmiki, które w naturalny, nie narzucający reklamy sposób pokazują użycie danego produktu przez taką osobę, która nie jest influencerem. I to w marketingu jest w tym momencie ogromnym trendem. Ma zdecydowanie większą moc marketingową, sprzedażową i taką w budowaniu relacji niż takie zwykłe reklamy. Więc tak, jestem twórcą U G C i to jest moje drugie źródło dochodu, które mam poza pracą na etacie. W pewnym momencie ja w ogóle założyłam działalność gospodarczą, bo miałam już taką regularną współpracę z pewną marką właśnie, jeżeli chodzi o tworzenie tych materiałów. Natomiast ta marka, która jest dość dużą firmą, bardzo dużą firmą, troszkę mnie wyrolowała, tak to nazwę, i bez żadnego sygnału, znaku przestała podejmować ze mną dalej współpracę. Więc ja tą moją działalność zawiesiłam, no bo przy niewielkich wpływach niestety mamy stałe koszty, których nie da się uniknąć, z których nie da się zrezygnować, niezależnie czy te wpływy są, czy nie ma. I czasami przy bardzo małych wpływach można wyjść na minus, a przy takich średnich wpływach po prostu te wpływy są znacznie umniejszone i mi się to nie opłacało, więc moja działalność została zawieszona, ona gdzieś tam jest, czeka na odpowiedni moment, aby zostać wskrzeszona. Natomiast tak, to był jeden z tych kroków, który już myślałam, że będzie naprawdę znaczący, jeżeli chodzi o tą moją podróż, drogę do porzucenia etatu. A, no i w ogóle, uwaga, ważna sprawa, ja mam wydrukowane wypowiedzenie. I to wypowiedzenie już leży w szafce, w szufladzie od jakiegoś czasu i czeka, czeka na swój moment, czeka na swoją kolej i powiem Wam szczerze, już nieraz naprawdę w emocjach byłam gotowa je podpisać i wysłać, bo już miałam szczerze dość. Tak naprawdę tych momentów w ostatnim czasie było dużo. Gdzieś tam zdrowy rozsądek przemówił i powiedział: Ola, hola, hola, ty nie masz żadnego planu, ty musisz jeszcze się niestety przemęczyć. Ale tak, samo to, że to zrobiłam, już daje mi taką podświadomą pewność, że jakiś krok poczyniłam.
i że podążam w tym kierunku i wiem, czego chcę. Dodałam też ostatnio takie okienko na Instagrama, gdzie mogliście się mnie spytać o coś związanego właśnie z tą tematyką, co chcielibyście, żebym poruszyła w tym odcinku. I pytanie, które się tam pojawiło, brzmiało, czy jest coś, za czym będę tęsknić, jeżeli chodzi o właśnie pracę na etacie. Więc tak, jest tylko jedna rzecz. I to nawet nie jest rzecz, bo to są ludzie. Jest kilka osób, za którymi faktycznie myślę, że będę tęsknić, bo nie ukrywajmy, w dorosłym życiu bardzo często relacje, które nawiązujemy, są związane z pracą i nie ma co się oszukiwać, szczególnie kiedy się pracuje zdalnie, tak jak ja, to poza tym miejscem pracy, poza tymi relacjami, które nawiążemy, bardzo ciężko jest o inne relacje, dlatego że po prostu ja no, nie wychodzę z domu, nie mam tak, że gdzieś mam szansę poznać jakiegoś człowieka, to znaczy wychodzę oczywiście na zakupy, wychodzę teraz na siłownię i gdzieś tam powiedzmy, no jestem wśród ludzi, jeżdżę na terapię, na fizjoterapię i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no te osoby, które gdzieś tam poznaję w pracy, no to faktycznie to są tacy moi dorośli znajomi, których poznałam dopiero gdzieś tam właśnie po skończeniu studiów. I udało mi się z tymi osobami naprawdę nawiązać też prywatnie dobre relacje i myślę, że przez to, że pracuję zdalnie i te osoby, no jedna osoba, jedna osoba z dwóch nie jest Polką, jest z innego kraju i mieszka poza granicami naszego państwa, więc to nie jest takie oczywiste, że ten kontakt będzie nam łatwo utrzymać, natomiast będzie mi tej osoby, myślę, brakować. Jeśli chodzi o w ogóle jakiekolwiek inne aspekty, no to nie. I myślę, że to, że nie wymieniłabym tutaj nic innego, jest wystarczającym argumentem na to, aby tę pracę rzucić. Nie chcę, żeby ten odcinek był zbyt długi, dlatego myślę, że tutaj postawimy kropkę. Natomiast ja Was gorąco zachęcam już do obejrzenia następnego odcinka, który powinien pojawić się niedługo, w którym już przedstawię Wam konkretny plan działania, jakieś update'y, postępy, powiem Wam, w jaki sposób będziemy je monitorować i już weźmiemy się do takiej konkretnej roboty. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do każdej osoby, która czuje się podobnie do mnie, wysyłam dużo siły, dużo odwagi i pamiętajcie, że Wasze marzenia są po to, żebyście chociaż spróbowali je zrealizować. Nikt ich nie umieścił w Waszym sercu, żeby one sobie tam były, tylko po to, żebyście właśnie je zrealizowali. Miłego dnia i widzimy się niebawem.